Czytanie z pierwszego listu świętego Jana Apostoła. Umiłowani, jeśli Bóg tak nas umiłował, to i my winniśmy się wzajemnie miłować. Nikt nigdy Boga nie oglądał. Jeżeli miłujemy się wzajemnie, Bóg trwa w nas i miłość ku Niemu jest w nas doskonała. Poznajemy, że my trwamy w Nim, a On w nas, bo udzielił nam ze swego Ducha. My także widzieliśmy i świadczymy, że Ojciec zesłał Syna jako Zbawiciela świata. Jeśli kto wyznaje, że Jezus jest Synem Bożym, to Bóg trwa w nim, a On w Bogu. Myśmy poznali i uwierzyli miłości, jaką Bóg ma ku nam. Bóg jest miłością. Kto trwa w miłości, trwa w Bogu, a Bóg trwa w nim. Przez to miłość osiąga w nas kres doskonałości, ponieważ tak jak On jest w niebie i my jesteśmy na tym świecie. W miłości nie ma lęku, lecz doskonała miłość usuwa lęk, ponieważ lęk kojarzy się z karą. Ten zaś, kto się lęka, nie wydoskonalił się w miłości. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Uwielbią Pana wszystkie ludy ziemi.
Uwielbią Pana wszystkie ludy ziemi.
Boże, przekaż swój sąd królowi, a Twoją sprawiedliwość synowi królewskiemu, aby Twoim ludem rządził sprawiedliwie i ubogimi według prawa.
Uwielbią Pana wszystkie ludy ziemi.
Królowie Tarszisz i wysp przyniosą dary, królowie Szeby i Saby złożą daninę i oddadzą mu pokłon wszyscy królowie, wszystkie narody będą mu służyły.
Uwielbią Pana wszystkie ludy ziemi.
Wyzwoli bowiem biedaka, który go wzywa, i ubogiego, co nie ma opieki. Zmiłuje się nad biednym i ubogim, nędzarza ocali od śmierci.
Uwielbią Pana wszystkie ludy ziemi.
Alleluja.
Alleluja, alleluja.
Chrystus został ogłoszony narodom. Znalazł wiarę w świecie, Jemu chwała na wieki.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Kiedy Jezus nasycił 5000 mężczyzn, zaraz przynaglił swych uczniów, żeby wsiedli do łodzi i wyprzedzili go na drugi brzeg do Betsaidy, zanim odprawi tłum. Gdy rozstał się z nimi, odszedł na górę, aby się modlić. Wieczór zapadł, łódź była na środku jeziora, a on sam jeden na lądzie. Widząc, jak się trudzili przy wiosłowaniu, bo wiatr był im przeciwny, około czwartej straży nocnej przyszedł do nich, krocząc po jeziorze, i chciał ich minąć. Oni zaś, gdy go ujrzeli kroczącego po jeziorze, myśleli, że to zjawa, i zaczęli krzyczeć. Widzieli go bowiem wszyscy i zatrwożyli się. Lecz on zaraz przemówił do nich: odwagi, ja jestem, nie bójcie się. I wszedł do nich do łodzi, a wiatr się uciszył. Oni tym bardziej byli zdumieni w duszy, że nie zrozumieli sprawy z chlebami, gdyż umysł ich był otępiały. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech słowa Ewangelii zgładzą nasze grzechy.
Panie Jezu, dziś do nas mówisz. Odwagi. Ja jestem, nie bójcie się. A my chcielibyśmy sobie uświadomić, czego się boimy. Najprościej byłoby odpowiedzieć, boimy się choroby, śmierci. Mnóstwo jest powodów, byśmy się bali. Mówimy, czasy są niepewne, ale też boimy się o innych, których kochamy, o los naszych dzieci, jaka ich przyszłość. To jest strach. To jest strach. Ale gorzej, jeśli jest lęk, bo to jest fatalne samopoczucie, a tak naprawdę nie znamy przyczyn. Ludzie dzisiaj czują lęk. Towarzyszy on pewnym zaburzeniom, zaburzeniom psychicznym. I biorą różnego rodzaju środki. Środki, które mają pozbawić ludzi lęku. Są też takie zachowania obronne w postaci zagłuszania swojego sumienia. Musimy czegoś słuchać, oglądać, bo nie znosimy ciszy. Nie znosimy ciszy. A wtedy, kiedy jest cisza, to łatwiej o wyrzut sumienia, które daje o sobie znać. I to jest lęk, który strasznie trudno jest przezwyciężyć. Dlaczego? Bo trudno jest dotrzeć do jego przyczyn. I trzeba powiedzieć, że jest lęk przed śmiercią.
Nie myślimy o tym. Jak zapytamy zdrowego człowieka, któremu w cudzysłowie dobrze się powodzi, to tak myśli, jak gdyby wszyscy umierali, ale on nie umrze. Wszystkie plany dotyczą życia na ziemi, tak jak gdyby nie istniała śmierć. Ale właśnie w tym pomnażaniu dóbr przejawia się to, że ten człowiek szuka tak zwanych substytutów tego, co dać może prawdziwe życie. Czyli szuka czegoś zastępczego. Zamiast myśleć o przyszłości po śmierci, to tak bardzo są ludzie skoncentrowani na rzeczywistości doczesnej. Jeszcze o jednym lęku mówi apostoł, o utracie miłości. Ludzie, którzy nie potrafią kochać, czują się samotni i też nie wiedzą, że przyczyną tych cierpień jest to, że nie nauczyli się kochać. Wybrali życie samotne, życie dla siebie. Mówi się dzisiaj o miłości siebie, ale przecież to jest obłuda, bo prawdziwa miłość to zawsze jest skierowanie się do kogoś. Panie Jezu, i teraz patrzymy na Ciebie. Patrzymy na Ciebie. Jak pozbyć się tych wszystkich strachów, lęków, to trzeba spojrzeć prawdzie w oczy. Umrzemy. Modlimy się za naszych bliskich. My też umrzemy. I po to tutaj przychodzimy, Panie Jezu, do Ciebie, aby tym naszym bliskim pomóc. Bo tylko tak możemy im pomagać, modląc się za nich i tworząc wspólnotę z nimi. Bo oni istnieją, dalej są członkami naszych rodzin. My im możemy pomóc, a oni nam. Panie Jezu, prosimy Cię za nimi, za tymi, których imiona wyczytaliśmy.
Módlmy się. Módlmy się za wszystkich ludzi, aby zdawali sobie sprawę z tego, że tutaj na ziemi jesteśmy tylko do czasu i myśleli ludzie bardziej poważnie o śmierci, jeszcze bardziej o życiu wiecznym, o Tobie, który to życie zapewniasz. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
O pokój na świecie, na naszą ojczyznę, by była silna Bogiem, za wszystkie dzieci poczęte, aby się mogły szczęśliwie narodzić. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie Jezu, daj nam trwać w miłości, abyśmy mogli trwać w Tobie. Bądź z nami w każdych trudnych chwilach. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie Jezu, polecamy Ci wszystkich zmarłych, spoczywających na naszych cmentarzach, zmarłych z naszych wielkich rodzin. I polecamy Ci dusze w czyśćcu cierpiące. Zmiłuj się nad nimi. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za niewierzących, aby znaleźli drogę wiary. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Prosimy Cię, Panie Jezu, za wszystkich młodych ludzi, którzy w tym roku przystąpią do bierzmowania. O Ducha Świętego dla nich, o ducha mądrości, rozumu, aby pozostali w Kościele. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie Jezu, tak osobiście proszę Cię za tę osobę, która bardzo potrzebuje pomocy. Ty wiesz, którą mam na myśli. Pomóż jej. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy w Duchu Świętym przez Chrystusa Pana naszego.